On na to odpowiedział, patrz. Tego już nie udostępnił.
No, tego już nie udostępnił.
Filip bardzo się do tego pchał. Ja pamiętam jak dziś.
Czyli to jest stricte Krycha UFC.
Tak.
Tak.
Po prostu uważam, że Wielka Brytania jest ślepa. <laughs> Albo kurwa niewidomi wydają tam nagrody. To na nas nagrywa.
W sposób... Chyba tak.
No czyli Salpapi dostał za walkę roku, a Amadeusz jako przegrany roku. Na to wychodzi.
Chyba tak. Czołem brygada, Karol Garncarz z tej strony. No jesteśmy na godziny przed potrójną galą sportów walki w Będzinie, mimo że aktualnie znajdujemy się w Sosnowcu. Krystian Krycha-Wilczak obok mnie, siemanko.
Siemanko.
Pierwsze pytanie, czy my mamy więcej niż 5 minut? Bo wczoraj pierwotnie tak zarzucaliśmy temat i użyłeś bardzo mocnego argumentu, więc wolę wiedzieć na sam początek, czy możemy rozmawiać dłużej niż 5 minut.
Rozumiem, że nadal się obawiasz Karoliny, że jak będzie dłużej jak 5 minut, to wjedzie w ciebie jak w Brodnicką.
Tak.
Nie, no mamy trochę więcej czasu.
Okej, swobodnie ustabilizowałem oddech, możemy rozpoczynać. Krystian, przed nami, no powiem szczerze, ciekawie zapowiadające się wydarzenie, jakim jest właśnie gala VIP 10, Silesian MMA 20, no i MMA Attack 5. To jest takie połączenie trzech różnych formatów pod wodzą jednego szefa, czyli Dawida Kurtysiaka. No i myślisz, że ten Będzin dzisiaj zapłonie?
Myślę, że to jest wydarzenie jak na to, co do tej pory robił Dawid, bardzo duże, jak dla niego. Myślę, że to też tutaj lokalnie dosyć mocne wydarzenie, bo dużo lokalnych chłopaków walczy. Tutaj Gromadzki Zadyma jest stąd. Gdzieś też chyba, nie wiem, czy Łaszczyk stąd pochodzi? Może się mylę?
Wrocław, Łaszczyk chyba wrocławskie tereny.
Może... A, to przepraszam.
Ale Kamil Młodziński też tu śląski, tak, no.
Ale no... Tak, Kamil...
Paweł Hadaś.
Tak, tutaj Pat Nikiel, z którym walczę w ostatniej chwili zastępstwo, też lokalny chłopak, więc ja myślę, że hala będzie wypełniona. To jest tylko 3000 arena mieści osób i z tego co wiem, to się wszystko wyprzedało. Więc tutaj lokalnie dosyć mocne wydarzenie. Jeżeli chodzi o kartę sportową, też bardzo dobre nazwiska. Salim Tuari. W ogóle ja kiedyś jak zaczynałem z freak fightami, ja nigdy nie sądziłem, że ja będę mógł się bić na wydarzeniu albo będę mógł się przyjaźnić czy mieszkać z zawodnikiem UFC. Tak samo kiedyś w dzieciństwie, jak oglądałem walki Anzora Ażijewa, Salima Tuari, który właśnie wtedy walczył za oceanem, czy też Normana Parke, z którym później mieszkałem, zacząłem się przyjaźnić. Ja nigdy w życiu nie sądziłem, będąc małym szczylem, oglądając takie walki i miałem poniekąd gdzieś jakieś marzenia właśnie takie, że kurde, fajnie by było chociaż kiedyś autograf dostać. Ja plakaty miałem w szafie, wiesz, w szafie, bo na ścianach jakbym przykleił, to mnie matka za skórę powiesiła.
To w szafie wieszałem plakaty. Pamiętam.
No ale to jest taki dzisiaj ważny dzień dla ciebie i można powiedzieć celebracja tego dnia, bo jesteś już wolnym zawodnikiem, jeśli chodzi o federację MMA. Banicja, można powiedzieć, nie, banicja to jest wygnanie. No to można powiedzieć, że
Nie, nie banicja. To można powiedzieć, że taka klauzula, która cię obowiązuje, podpisując umowę, tak, no moja ostatni kontrakt był podpisany w lutym.
tak.
W lutym był turniej i teraz właśnie w lutym, równo rok po tym turnieju, wygasa. Jestem wolnym zawodnikiem.
Czyli dzisiaj w szeregach MMA, tak, tę wolność, można powiedzieć, zaczynasz w nowej federacji. No w sumie ty biłeś się na poprzedniej tutaj będzińskiej gali, tak pamiętam? Z aferzystą głośnym aktualnie.
Tak, mowa o Filipie Mątkowskim.
Zgadza się.
Tak, no i ja uważam, że to była fajna walka, pomimo że ja wtedy nie boksowałem, to było już ponad 2 lata temu. Ja tą walkę wziąłem, pamiętam jak dziś, że telefon dostałem w piątek, ta gala była w piątek, ona nie była w sobotę. Gala była w piątek, ważenie było w czwartek rano, z tego co pamiętam.
Nie, w sobotę była ta gala.
W sobotę na pewno?
Byłem, pamiętam. W piątek było ważenie, w sobotę była gala.
A to przepraszam, to może ja się pomyliłem o jeden dzień. Bo ja pamiętam, że Filip był w piątek w klubie, WCA robił trening i coś tam mówił, że chyba mu przeciwnik wypadł, że chyba będą szukać i tak dalej. W sobotę do mnie zadzwonili i ja w sobotę zacząłem to rozważać, ale pamiętam, że finanse chciałem większe. I w niedzielę dopiero się z nimi dogadałem na kasę i w niedzielę to klepnęliśmy, więc ja miałem od poniedziałku tak naprawdę czas do czwartku na zrobienie wagi. Pamiętam, że to była dużo niższa waga niż 7,7. Ja wtedy miałem 82 kilo i te robienie wagi mnie wyniszczyło, bo ja miałem na to 4 dni, a wiesz jak to jest, nie odstawiłem węglowodanów, miałem, nawet jak odstawiłem, to 36 godzin trwało pozbycie się glikogenu z mięśni, nawet jak wszedłem w te keto.
Mhm.
Więc ja miałem naprawdę mało czasu, to było dosyć mocne odwodnienie. No i w efekcie końcowym mogliście widzieć, że po pierwszej rundzie po prostu umarłem, zabrakło mi tlenu, ponieważ no, ten transport krwi był dosyć kiepski. No i, ale uważam, że i tak pierwsza runda była fajna. Gdybym miał normalnie chociaż z 3 tygodnie na to, co najmniej 2 albo tydzień więcej na zrobienie wagi, to myślę, że ta walka byłaby wyrównana, bo nie bałbym się wchodzić na wymianę. Ja musiałem być trochę ostrożny w tej walce, bo wiedziałem, że po prostu... I to były 4 rundy. Ja we Freak Fightach zawsze się biłem 3 po 3, a tu były 4 po 3 i ja nie miałem okresu przygotowawczego, robiłem mega dużo wagi, jak na 4 dni do walki, więc ja byłem z siebie mega zadowolony.
Nie no, całkiem ja pamiętam, że wyglądało to i tak dość emocjonująco. Nie była to jakaś taka walka do zapomnienia i obaj coś tam pokazaliście, jeśli to była taka też waleczka na ostatnią chwilę, nie?
No ja byłem bardzo z niej zadowolony, bo widzisz, jak to od zaplecza wyglądało z mojej strony, więc ja nie mogłem mieć do siebie żadnych zastrzeżeń.
Mhm. No a teraz Patryk Nikel, też zmiana w ostatniej chwili, tak naprawdę za Miłosza Dobrosielskiego, który zachorował w tym tygodniu. Kiedy ty się dowiedziałeś i w jaki sposób porównujesz tych dwóch rywali?
Wiesz co, ja się dowiedziałem dzień przed ważeniem, tak naprawdę o 23. O 22 byłem jeszcze, skoczyłem sobie do sauny, bo mi zostało niecałe 2 kilo, chciałem zrobić to na spokojnie i o 22 wychodzę z sauny i dostaję wiadomość od Dawida, że mój przeciwnik, nie pamiętam <laughs> jak on miał na imię, Miły, wysyła, że jest chory i że w poniedziałek właśnie był w szpitalu i tak dalej. I się zastanawiałem, dlaczego jeżeli zachorował w poniedziałek, był w szpitalu, dostał antybiotyk, dlaczego kurde w poniedziałek nie dał znać, tylko stary w czwartek o 23, gdzie tak naprawdę mogliśmy, no wiesz, znaleźć nawet bardziej medialną osobę, przeciwnika po prostu, który by może przyciągnął tak, większe pole manewru, a tak oni mi dzwonią o 23 w czwartek, ja dzwonię do jednego trenera, już śpi, drugi trener też już śpi, przejrzałem sobie 3 jego walki, w sumie patrząc na to, co on robi, jak on się bije, no to w sumie pod mój plan taktyczny nic się nie zmieniło, więc ja to sam zatwierdziłem, nie?
No mielibyście przede wszystkim większe pole manewru, nie? Okej. Wspominałeś o tym, że ta poprzednia twoja walka na MMA, Atak z Filipem Bątkowskim miała miejsce, o którym bardzo głośno jest teraz. Jak ty to odbierasz tak z boku, patrząc też na to, że to twój były rywal, a mówi się trochę o nim teraz.
Ja ogólnie, pytasz mnie osobiście, co na ten temat uważam.
Tak, no jak, oczywiście.
<laughs> Ja uważam, że nie powinno się osobiście zabierać głosu na temat czyjegoś życia prywatnego.
W ogóle.
W ogóle, bo nie jesteśmy w tej sytuacji, nie wiemy, jak sami byśmy się zachowali, nie wiemy też, jak to wygląda z drugiej strony. Jest wiele perspektyw, tak samo jak jest wiele różnych rzeczywistości w jednym czasie. Twoja perspektywa może być zupełnie inna niż moja perspektywa. Tak samo dla ciebie zupełnie czym innym może być poczucie jakiejkolwiek moralności czy zasad, tak jak wobec mnie, nie? Dla ciebie może już przekleństwo w kościele być obrazą straszną, a dla mnie w ogóle może być to zupełnie czym innym. Każdy ma inne postrzeganie, więc ja uważam, że wypowiadanie się jest zbędne, bo to też interpretacja, tak jak nasza perspektywa w tym czasie, tak widza perspektywa, nie? Ktoś to może obejrzeć dzisiaj, gdzie dzisiaj to wygląda w taki sposób, a ktoś to może obejrzeć za tydzień, gdzie za tydzień mogą wyjść na światło dzienne zupełnie inne fakty i to może wyglądać zupełnie inaczej, nie?
Mnie najbardziej razi w całej tej sytuacji to, że tak mocno prywatne rzeczy nagle są, wiesz, wyciągane na pierwszy rzut internetowego półświadka, że tak to nazwę. I to jest w całej tej sytuacji chyba najgorsze. Bo to, że są jakieś tam przezbywanki, afery, romanse, to jest, wiesz, ani mnie to grzeje, ani ziębi. Tylko nagle ktoś wyciąga całkowicie prywatne, rodzinne, gdzie jest już dziecko w tym wszystkim i tak dalej, i to wyciąga na tapet i z tego się robi aferę, ktoś z tego robi zasięgi. To jest dla mnie takie niesmaczne z całej tej historii.
No ogólnie internet jest straszny i uważam, że po prostu im dłużej ktoś w tym jest, Filip bardzo się do tego pchał. Ja pamiętam jak dziś, że on po prostu bardzo chciał tej walki, później po tym MMA taką bardzo chciał zawalczyć gdzieś indziej, zaczepiał mnie wszędzie, żeby ze mną zawalczyć.
Czyli takie parcie na szkło u niego?
Nie wiem do końca, czy na szkło, czy na pieniądze, czy po prostu myślał, że jak pójdzie za tym, to może będzie miał więcej zawodników, może większe dojścia, może więcej perspektyw jako zawodnik, bo jeszcze chciał powalczyć. Nie mam pojęcia zielonego, o co tutaj w tym chodzi, ale jedno jest pewne, że ja już poznałem ten świat 3 lata temu i to jest straszny świat, o czym się co niektórzy mogli dowiedzieć, jak mieli wojny internetowe z niektórymi twórcami, takimi jak Natan czy inni.
Bo ty zbastowałeś mocno.
To jest... No w sensie po prostu ja doszedłem do wniosku, że pierdolić to i wyjechać w Bieszczady, wyjebać internet, nie?
Mhm.
<laughs> Że spokój ducha jest ważniejszy od tego gówna. To się nigdy nie skończy, bo internet i to ten cały świat śledzą ludzie, którzy się tym żywią. Oni nie mają swojego życia. Oni się tym żywią i wystarczy jedna informacja, tak, i oni cię zbesztają z błotem, zrównają, po prostu będą chcieli zrobić z ciebie gówno, bo ich życie wygląda jak gówno i oni tym żyją, nie mają swojego życia.
Cały czas trzeba im coś podrzucać, nie? Swoje frustracje wylewają w internecie, nie?
Tak.
To jest słabe.
Więc internet jest straszny, jeżeli chodzi o to. Możesz tam pokazywać fajne rzeczy, ale pamiętaj, że to zawsze ma dwa oblicza. Bo pomimo tego, że dla ciebie to może być fajne i miłe, to znajdzie się taki jeden gagatek z drugim, który przeleje swoją perspektywę i powie ci, a nie, bo to jest zupełnie inne. Więc miecz obusieczny, nie? Ja uważam, że trzeba we wszystkim zachować jakiś zdrowy rozsądek i logikę i jak po prostu widzisz, że coś ci nie służy, to trzeba to odpuścić, a nie na siłę się z tym kopać. Ja nie wiem, co...
No, szybko się federacja odwróciła od ciebie, gdy ty zmieniłeś swoje postrzeganie wobec internetu i życia w sieci?
No od razu. Od razu. Tam jeszcze dostałem ze dwie propozycje, że mogę zawalczyć, jak będę krychą, ale to nie było jakieś zgodne ze mną.
I myślę, że też przez to. Ja też zauważyłem, że ja im zaniżałem, dostawałem przeciwników o niższym poziomie sportowym, tym ja bardziej zaniżałem swój poziom w walkach.
Okej.
I później to tendencja spadkowa po prostu była też.
Czyli to jest stricte Krycha UFC.
Tak.
Tak. Wywołałeś temat jednego gościa i wywołałeś ogólnie temat tego, że ktoś czasami po prostu dla własnego widzimisię jest w stanie zepsuć drugiemu humor, nastrój i tak dalej przez sieć. Jak zareagowałeś na to, że Natan nagle wyciąga sprzed kilku lat jakieś twoje stare wiadomości, na które on nie odpowiadał i robi z ciebie teraz gościa, który...
W żaden sposób, ale coś ci pokażę.
Mhm.
Coś ci pokażę, bo on udostępnił screena i patrz, żeby nie było, wchodzę w Messenger, to nie jest, że ja ci teraz pokazuję jakieś ten. On na to odpowiedział, patrz. Hej, odpiszę ci później, tylko śpieszę się na pociąg, więc około 14:30, 15 dam znaka i chętnie pomogę bez problemu. Tego już nie udostępnił.
A, tego już nie udostępnił. A, więc rozwiązane teraz.
Więc to znaczy, wiesz co, to jest tak. Leży gówno na chodniku, nie? Jebie na kilometr i każdy idzie i pokazuje, ale gówno jak śmierdzi, ja pierdolę, strasznie, nie? I teraz możesz być tą osobą, która przejdzie obok tego gówna i będzie tak samo mówić, Jezu, tu śmierdzi gówno, ale wiesz, możesz być osobą, która po prostu przejdzie obojętnie, nie zwróci na to uwagi i złapie oddech z prawej strony, nawet tego gówna nie poczuje, nie?
Mhm.
A możesz być osobą, która po prostu nie zrobi ani jednego, ani drugiego, bo będzie miała zupełnie inną perspektywę. Przejdzie zupełnie drugą stroną ulicy. Wiesz, o co chodzi?
Mhm. No kumam.
I ja jestem tą osobą, że <clears throat> tak.
Już teraz.
I też, to też jest dobre. Nie wiem jeszcze, jak się to we mnie...
Czyli tam stoi Natan macha ci, a ty sobie idziesz z Karoliną i Bajera.
Tak. <laughs> Dokładnie. Dokładnie. I on tam sobie może gadać, że wiesz, pieniądze mi się skończyły, czy fejmie nie chce, bo to jest jego perspektywa, to jest jego życie, on tym żyje, to jest jego sposób na zarobek. A dla mnie świat wygląda zupełnie inaczej.
No kumam. No widzisz.
A on tego nie zakuma. To niech sobie jeszcze z 5 razy Matrixa obejrzy. Może zakuma.
Okej. No widzicie, mamy w jakiś sposób...
Ona nas nagrywa?
Chyba tak.
<laughs>
Ja tak cały czas widzę kątem oka, że tak się to...
Pewnie stópkami, <laughs> tak jakby was z butów wyjebało.
Jesteśmy jeszcze przed afterem. <laughs> No nie mogę nie zapytać też o Karolinę Gackowską, która tutaj jest z nami. Długo jesteście razem? Jak wasze drogi się zeszły? Jeśli chcesz o takich tematach,
No właśnie ja nie wiem, czy my chcemy to publicznie poruszać.
Ale bardzo mnie to cieszy, że mnie pytasz. <laughs>
to jest...
Tak, bo właśnie my się uczymy, znaczy, nie, no właśnie, uczymy się komunikacji w relacji, ale ja zawsze mam tak, że z tyłu głowy mam, że trzeba pamiętać o tym, co druga osoba na ten temat uważa.
Nowej komunikacji.
No nie no, oczywiście.
Bo
Myślę, że w zdrowej relacji to jest podstawa, żeby ta komunikacja była na podobnym poziomie, nie?
tak, tak.
Ale wiesz, ja zapytałem, bo ja też mam z tyłu głowy, że zaraz może wjechać w ciebie i może być niemiło, <laughs> więc ja zawsze pytam. Ja już mam obraną technikę, ja już wiem, co trzeba robić, jak ona wjeżdża, ale ty jeszcze nie masz.
Ale wiesz, ja też grzecznie zapytałem, nie? Ja też grzecznie zapytałem.
No, wiesz co, to znaczy, my nie mamy jakoś tak bardzo utajnionego życia naszego, prywatnego.
Można to było inaczej ubrać słowo. No nie, bo ja się na TikToki z wami gdzieś tam nacinałem i
Gdzieś tam na TikToku coś nagrywamy, czasami śmiesznego, jakieś na początku w ogóle naszej znajomości zaczęliśmy nagrywać jakieś vlogi, bo się tak trochę kumplowaliśmy, więc kto śledzi jakieś social media nasze, to mniej więcej wie, od jakiego czasu to wszystko się chyba zaczęło, nie? Więc tutaj nie trzeba określać tego jakoś szczegółowo, że wtedy i wtedy, tak, bo też my zaczęliśmy zupełnie od tego, że my się zaczęliśmy kumplować.
No sami nie wiemy, kiedy to wyszło.
Przynajmniej moja była taka perspektywa, no i z tego co wiem, Karoliny też.
od przyjaźni do miłości jest, wiesz, cienka linia czasami.
No, na to wychodzi.
Jak patrzysz, że Amadeusz Ferrari odbiera w Wielkiej Brytanii nagrodę za walkę roku, w której dostał łomot, a jest to nagradzane właśnie pojedynkiem roku, duży fart, czy raczej mówisz, kurczę, udało się skurczybykowi?
<laughs> Dzisiaj z Łaszczykiem przy śniadaniu o tym rozmawiałem, to po prostu uważam, że Wielka Brytania jest ślepa. <laughs> Albo kurwa niewidomi wydają tam nagrody, albo nie dość, że nie ujmując niepełnosprawnym, niewidomym. Po prostu ktoś albo musiał nie widzieć tej walki, komentator musiał być głuchoniemy, <laughs> musiał to tak komentować, że oni nie wiedzieli, co się dzieje i nie widzieli, po prostu nie widzieli, fizycznie nie widzieli, nie?
Ja też byłem zaskoczony, bo walką roku bym absolutnie tego nie nazwał, bo oprócz paru wiatraków ze strony Ferrariego, no to Salt Papi boksersko go mocno skarcił.
Nie, ja uważam, że ewentualnie oglądałeś ostatnią walkę Murańskiego Ryty i Samuraja?
To trzeba powiedzieć, nie? Tak.
To ja uważam, że oczekiwanie Murańskiego na Samuraja, jak stał w miejscu i tak robił, było większym pokazem umiejętności niż ta walka Amadeusza z tym typem.
Ja jak się dowiedziałem, że on ma być nagradzany w Wielkiej Brytanii, to ja raczej myślałem, że dostanie coś w stylu nagrody, że nie wiem, debiut roku, czy nie wiem, jakieś dymienie roku, czy coś takiego, no bo trzeba powiedzieć, że to zaprezentował po polsku w Wielkiej Brytanii, nie?
Tak, tak. Ale wiesz co, ja mam pytanie, bo oni dostali za walkę, tak? Bo to bardziej mi się wydaje, że to ten YouTube, Salpapi miał być utytułowany, a po prostu Amadeusz jako to, że dostał wpierdol od niego w każdej rundzie, no to weźmy go jeszcze, no bo po prostu, bo to jest ten, co dostał bęcki w tej walce, nie?
Tak, walka roku. Salt Papi. Mhm. Głupio by było.
No czyli Salpapi dostał za walkę roku, a Amadeusz jako przegrany roku. Na to wychodzi.
Chyba tak. Na to wychodzi.
Największy wpierdol roku, to na clickbait się nada.
Na to wychodzi. Na to wychodzi.
Tylko żeby się nikt do mnie nie przyczepił, że ja coś do nich mam. Nazywam rzeczy po imieniu, bo Amadeusz...
Mówisz jak jest.
Tak, dokładnie.
Nie czepiam się ani Amadeusza, ani jego Amadeusza, czyli jego menadżera, ani żadnego jego teamu, ani rodziny. Nie czepiam się nikogo, nazywam rzeczy po imieniu, oceniam walkę oraz tytuł, który został otrzymany, tak? O to mnie zapytałeś?
O to cię zapytałem dokładnie.
Mogę wyrazić swoją opinię?
Jasna sprawa, żyjemy w wolnym kraju, jest jak jest.
Proszę bardzo, wyraziłem.
Czy ty sportem, jeśli chodzi o sporty walki, boks, MMA, tak śledzisz na bieżąco, żyjesz tym, czy to jest tak dla ciebie tylko?
Dzięki mojemu trenerowi od stójki, Dimie z Aligatora, tak, bo on mnie zaraził trochę tym i trochę śledzę. No jeżeli chodzi o na przykład ostatnią walkę Usyk Fury 2, nie obejrzałem jej, bo nie chciało mi się wstać i nie wykupiłbym jej, obejrzałem ją po prostu rano streszczenie takie, nie?
Ja dostałem... Okej. Ja wracałem wtedy z Łodzi, bo pracowałem przy Fist Universu Trypsona na gali i dostałem, fotoradar mi złapał, bo oglądałem sobie highlight po prostu po drodze. Znaczy nie oglądałem, już wtedy oglądałem walkę, tylko słuchałem, nie wiem, jakiegoś...
Nie masz Janosika?
Mam, ale tam miałem taką trasę, że tam było chyba 6 fotoradarów, jeden pod rząd i tak pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, okej, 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 a ten piąty jakoś tak. Więc Usyk Fury 2, fajna walka, ale z pamiątką dodatkową, tak.
Pamiątka.
Przyszło mi już niestety do zapłacenia, ale na szczęście nie pędziłem jakoś bardzo, więc przebolejemy. Krystian Krycha-Wilczak przed potrójną galą sportów walki 1 lutego w Będzinie. Jeśli jesteście w okolicy, no to oczywiście, jeśli jeszcze jakieś tam pojedyncze bilety. A koniki jeszcze występują? Czy to nie taka ranga gali? Bo nieraz były takie przed halą. Bilety sprzedam, bilety sprzedam.
Wiesz co, no ciekawe, czy tutaj. Wiem, że na hali będzie można zakupić bilety, więc to by był dla nich nieopłacalny interes.
Macie?
<laughs> Ej, tutaj sprzedam tu, chyba że będą sprzedawać taniej niż kupili.
Ale to wiesz, tak jak albo...
<laughs> Ej, sprzedam taniej, bo jednak nie chcę iść, rozmyśliłem się.
Ale wiesz, w Zakopanem na przykład, jak idziesz na jakąś kolejkę czy coś, to też stoją koniki i na przykład mówią ci, że panie, tu 40 minut czekania w kolejce albo godzina, kup u mnie, nie?
Zabiorę starą na sushi.
A potem podchodzisz i są 3 minuty <laughs> czekania w kolejce.
No ale możesz sobie to kupić na kup bilecik online i masz, wchodzisz, skanujesz kod QR i wchodzisz od razu, więc ja wiem.
Jeszcze szybciej, no dokładnie. 21.
Już jest taka technologia, że wymarli ci pod halą. W ogóle, że tacy byli kiedyś. Ale wiesz, co u nas było w mieście?
No.
Ja z Sierpca pochodzę.
Gdzie jest Sierpc?
I Sierpc to jest Mazowieckie, 110-115 km od Warszawy.
A, okej.
I w urzędzie pracy, na przykład jak chciałeś iść na podpis, a była dana liczba numerków, ja pamiętam, bo to było no już 12-13 lat temu, jak skończyłem szkołę i się na przykład zarejestrowałeś jako bezrobotny, albo chciałeś jakieś kursy, albo dofinansowanie, to musiałeś być przez jakiś czas bezrobotny, żeby się starać na przykład o jakiś startup na działalność.
Tak. Mhm.
No i były numerki. I wyobraź sobie, że kurwa tam ludzie od 4 rano stali. No i na przykład mogłeś iść sobie o 8 otwierali urząd i mogłeś iść sobie 7:30 i tam stał sobie pan pierwszy. No i na przykład za 2 dyszki albo za 3 dyszki mógł ci odstąpić miejsca.
Ale pojebane, co?
O takiej opcji jeszcze nie słyszałem, żeby zarywać.
Wyobrażasz sobie to? Jeszcze społeczeństwo okradało społeczeństwo, żeby urząd... Nie, no to powalone. A wiesz, co było najlepsze? Że było na przykład 20 numerków, nie? No i osoba miała 5 na 10 do 10 minut. No i pozdrawiam serdecznie urząd w Sierpcu pracy. <laughs> I na przykład ten. I miała 10 minut i wyobraź sobie to, 20 osób, nie? Czyli 10 minut, 100 minut. 10 osób, 100 minut, 200 minut. No i wyobraź sobie, o 8 zaczynali przyjmować, a urząd do, nie wiem, do 15 czy do 16, ale interesantów przyjmowano na przykład do 15, bo od 15 do 16 było coś tam. No i przyjęli od 8 do 11 wszystkich. I co oni od 11 do 14 robili? Trzeba by burmistrza zapytać. Albo wpaść do tego urzędu o 11 i patrzeć, co oni robią.
Ej, zróbmy to.
Człowieku, kto pojebany, jak miał od 8 urząd, stał o 4 w kolejce. To trzeba by być naprawdę pierdolniętym.
Ej, ale to dobry byłby taki temat, żeby zrobić taką bekową rolkę jakoś z tego, albo historię przekazać.
No, albo kampanię dla przyszłego burmistrza.
Albo kampanię dla...
Ta i każdego...
Stop z czekaniem w kolejkach od 4 rano.
Nie, i każdego urzędnika z tego urzędu po prostu bierzesz i zadajesz...
Każesz mu czekać od 4 rano.
Nie, z dupy mu pytanie zadajesz. Co pani robi w pracy o 11:30? Ona tak, no o 11 kończymy przyjmować tutaj interesantów, to 11:30 herbata, 12 lunch, 12:30 kawa, 13 croissant, 13:30 trochę poprzeglądamy internet, o 14 wpada kierownik, to do 14:30 trzeba poudawać, że się pracuje, o 15 już godzina do końca roboty, więc z Grażyną druga kawa, 15:30 w blokach startowych i od 15:30 już do 16 strzała.
Strzała.
Ja pierdolę, rozgryzłem polski system pracy w urzędach państwowych.
Z tego może być dobry short. Krystian Krycha-Wilczak, dzięki bardzo.
Dzięki.